Cześć. A dzisiaj mam taką oto konstrukcję. Jest to wkładka podklamkowa, która przyszła do mnie od widza <clears throat> Grzegorza. <laughs> Dzięki wielkie, Grześku. To chyba w, od, trzeci film jest z rzędu, tak? Z konstrukcją od, od Grzegorza. Muszę, muszę po prostu podgonić <laughs> z tematami od, od niego. Także raz jeszcze dzięki, Grzesiek, i już próbuję się odkopać trochę z rzeczy, które mi podesłałeś. <clears throat> Mam nadzieję, że to się uda. Wkładka, no wiele o niej nie powiem, made in Germany. Wysypmy, co tam. Jakaś instrukcja jest, o i karta kodowa. Dobra, chyba wszystko mam. <clears throat> Czyli instrukcja, jak tutaj to zamontować. Yy, karta kodowa, klucze, trzy sztuki, no i śruba montażowa. Dobra, klucze solidne, takie grubaski, aż przyjemnie się trzyma w ręce, całe metalowe. Wejście na klucz, no takie dosyć oryginalne, raczej rzadko, rzadko spotykane, aczkolwiek, przynajmniej ja rzadko widywałem takie, aczkolwiek wydaje się dosyć otwarte mimo wszystko. Dobra, <clears throat> spróbujemy sobie zaraz z tym pogadać. Tutaj mam jakiś zestaw wstępny i spróbujemy yy, <laughs> pika wykorzystać wytrych od widza, yy, od widza Bartosza. Dobra, może spróbujmy tym jego, jego tym, tym jedynym czerwonym, który od niego dostałem. Także zobaczymy, jak tutaj Petersony to są, te takie amerykańskie wytrychy. <clears throat> I cóż, a może ten będzie... O, dobra. No i zobaczmy, czy tutaj coś się nam uda. Pierwszy zdecydowanie chce gadać. Nie, nie, nie pyknął, ale... O, dobra, teraz pyknął. Wytrych ma takie fajne, <laughs> takie, takie wycięcie, które powoduje, że jak pinę złapiemy, to nam nie ucieka. Ale przez to też trochę grubszy jest. Dobra, zobaczymy. Drugi nie gadał, trzeci trzeci gada. No i właśnie wydaje mi się, że ten wytrych, dobra, trochę mi haczy gdzieś tutaj. Ale dobra, trzeci zrobiony, mam nadzieję. Czwarty, piąty, a piąty wyraźnie. Czwarty leciutko, nie wiem czy wszedł, będziemy patrzeć. I szósty, o, głęboki falset. Dobra. O, teraz drugi zdecydowanie. A, głęboko wlazło, ale jeszcze się... O, wydaje mi się, że ten drugi... O, tak, <laughs> nie był do końca wbity. Dobra, wkładka ciekawa, wytrych, no bardzo, bardzo już się spisał. <laughs> Jest, jest dosyć gruby. Jak się Mam nadzieję, że to, ale, ale tak nie za bardzo. No. <laughs> Zobaczymy. Dobra, zajrzyjmy sobie do środka. Mam nadzieję, że się będzie spisywał długo. Bardzo fajne, bardzo fajne. Mm, dobra, biorę narzędzia do patroszenia. Nie mówcie mi, że to jest... A, i to jest z tych, tych takich całych zarobionych. To, tego nie lubię. Dobra. Nawet nie mam żadnej piły pod ręką, więc prawdopodobnie mm, trzeba będzie zrobić jakieś myki. Ja generalnie mm, kumam jak to. Kim ty? Że to trzeba tak mm, wcisnąć w drugą stronę. <clears throat> Dobra. Tylko tutaj mi to nie wejdzie. To jest za grube. Żeby te ringi, te zaciskowe je przycisnąć i rozchylić. Wiecie, spróbuję coś namierzyć. A jak nie, to robimy sobie. Ja mam tutaj takie elemenciki, które rokują. Generalnie ścisnąć ten, ten, ten pierścień, żeby on się znowu zrobił bardziej okrągły, ale nie za mocno go ścisnąć. To taka trochę zabawa. Nie wiem, co mi z tego wyjdzie. Najwyżej przyspieszymy ten film albo coś tu inaczej wykombinujemy. Ale chyba już poszło coś nie tak, bo w drugą stronę mi to się tutaj wgięło. No szkoda, szkoda, bo to... Dobra. Nie, nie ma chyba rady. Muszę poszukać jakiegoś czegoś, czym bym to mógł przepiłować. Już się z tym... Ale się nie przygotowałem. Bo ostatnio robiłem porządki i gdzieś piły wszystkie układałem gdzie indziej. Dobra. <clears throat> Nie wiem, gdzie mam ramkę <clears throat> do tych konstrukcji. Próbujemy to w łapie jakoś przepiłować. To nie jest zbyt sztywny materiał. No ale coś tu idzie. No, już to jakoś sobie przestawię. I tak to przyspieszę, no już nie będę taki. <laughs> No chyba, że pójdzie jakoś wyjątkowo szybko. <laughs> Wracaj, wracaj. Tutaj przygotuj się zamknąć. Chyba jeszcze chwilę i będziemy w domu. No, zobaczmy. Zobaczmy, czy to chyba już mogę próbować złapać tym zębem. Tak, zdecydowanie tak, więc... A może nawet nie będę przyspieszał tego, <laughs> skoro tak szybko poszło. No jeszcze nie chwalmy dnia przed zachodem, bo tu... Okej. Mamy to. Zaraz się dobierzemy, zobaczymy, co to za piny są. Pewnie hantelki. Nie spodziewam się raczej czegoś innego. Nie, no siedem minut dopiero. No co ja tu będę przyspieszał? <laughs> To poszło raz, dwa. Dobra, sobie zaraz to posprzątam. A tymczasem wyjmijmy sobie cylinder. No, powinien chyba wyjść bez problemów. Tak jest. Pięknie wychodzi. Tu w ogóle użyłem dzisiaj też narzędzi od Bartosza, bo te moje są trochę sfatygowane. Mam dwa takie pudełeczka. Dobra. Tu się udało na razie niczego nie pogubić. Zobaczmy kipiny jak wyglądają. Wysoki. No tutaj. Zaraz to poprawię. <laughs> Obraz z kamerki. No tutaj po prostu. Ok, różnej wysokości piny, które gadają właśnie bezpośrednio z kluczem. Natomiast tutaj są te, które się potem ustawiają. Tu jeszcze jest jakieś, jakiś popychacz albo jakieś, no coś, co pewnie gada, jak wkładamy klucz, że coś tam się wciska. Dobra, mm, lecimy. Dobra. <laughs> Tak jest, są hantelki. Już widzę, że nie wszystkie, ale Ale tu jest zwykły pin, pewnie z przodu był. Tu to wyciągałem. Podejrzewam, że on jest ten kołek szyby przeciwprzewierceniowy. Hmm. Dobra. Dwójka była na pewno. Wydaje mi się, wydaje mi się, że to było tak poukładane w... No, mamy dwa rodzaje sprężynek. Dłuższe i krótsze. Znaczy inaczej, no tu, tu, tu widać kolorem, że one się różnią, one są faktycznie trochę dłuższa, jedna trochę krótsza. <clears throat> Niemniej jednak nie bardzo widzę różnicę jak, jak, jakąś odczuwalną w, w pikowaniu. No przy, przy, przynajmniej przy tak niewielkich jeszcze zmianach. Podejrzewam, że to może być bardziej miękka, wydaje się taka, ta sztywniejsza, no ale to nie ocenię tego tak łapami. Dobra. To tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Chyba wszystko, co chciałem, pokazałem. <clears throat> Tak mówię, nie będę już tego <laughs> filmu skracał. Kto tam, kto tam będzie chciał, to sobie przewinie. Dobra. Czyli jak zwykle bez cięć <laughs> i robota od początku do końca. No, to dzięki, Grzesiek, raz jeszcze dzięki za przesyłkę. Trzymajcie się. Cześć.